Nazywamy się Marysia Mioduscy.
I Andrzej.
W tym roku z naszymi córkami Moniką i Asią będziemy świętować 16 lat małżeństwa. Żyjemy w Lublinie w parafii Matki Bożej Różańcowej.
W ruchu Światło-Życie uczestniczymy od czasów szkoły podstawowej, najpierw we wspólnotach służby liturgicznej, później młodzieżowych, studenckich, a teraz w nowym kościele.
Jestem wdzięczna Panu Bogu za dar księdza Franciszka Blachnickiego, za świadectwo jego życia. Szczególnie pociąga mnie zawierzenie ojca Franciszka, że Pan Bóg pobłogosławi te dzieła, które są dobre, mimo różnych przeciwności, które ludzkimi oczami wydawały się niemożliwe do przezwyciężenia. Nie zniechęcał się wtedy, kiedy było trudno, ale z wiarą szukał pomysłu na realizację dzieł, które podejmował. Jestem wdzięczna przede wszystkim za dar ruchu Światło-Życie. To propozycja świadomego uczestnictwa w Kościele dla wszystkich, zarówno dla dzieci, młodzieży, dorosłych, jak również dla osób konsekrowanych czy rodzin. Cieszę się, że od dzieciństwa mogłam budować swoją relację z Jezusem we wspólnocie oazowej. I tu również poznałam mojego męża Andrzeja.
Ja dziękuję Bogu za ofiarę, jaką złożył ze swojego życia ojciec Franciszek, aby pokazać wszystkim piękno Kościoła. Zawsze fascynowała mnie energia, z jaką żył i się nawracał. Jako młody człowiek chciałem znaleźć cele, dla których warto żyć. Właśnie dzięki charyzmatowi Światło-Życie, który otrzymał czcigodny sługa Boży, odkryłem, że jestem dzieckiem Boga, bratem Jezusa, który zaprasza mnie do oddania swojego życia. Podziwiam konsekwencje ojca Franciszka, odwagę w wyznawaniu prawdy. Jestem pod wrażeniem jego pomysłów i przedsięwzięć, które oparte były na głębokiej wierze w moc Boga, ale jednocześnie na codziennej pracy, konsekwentnej, przemyślanej i zaplanowanej. Jego świadectwo współpracy z łaską motywuje mnie do starania się i korzystania z darów, które Bóg mi dał, abym z Jezusem służył mojej żonie, rodzinie, Kościołowi, wszystkim bliźnim. Myślę, że największym wyzwaniem, które ojciec Franciszek przede mną stawia, jest zgoda na umieranie. Przyjęcie tej prawdy, wiary, że jeśli ziarno nie obumrze, zostanie tylko samo. Niech Bóg będzie uwielbiony.
Amen.